Siema, tu Stary Dziad. Mam dla Was krótki raport z turnieju P V P, który odbył się w ramach klanu M S I Titans. I był to bardzo fajny turniej w Diablo cztery, którego zasady były takie, że możemy mieć maksymalnie trzydziesty poziom i możemy używać tylko mocy, mm, specjalnych z kodeksu. I powiem Wam, że w takiej formule grało się naprawdę świetnie. Mm. Ja stworzyłem sobie druida i pokażę Wam pokrótce mój build, jak, jak on wyglądał. Na początku, gdy zaczynałem ten turniej, build wyglądał trochę inaczej. Tutaj poszedłem po prostu w klasycznego druida na spustoszenie. Poturbowanie. Tutaj, e, bardzo fajny crowd control, który zobaczycie potem w walce, e, w walce jak się sprawdzał. Zmaksowane spustoszenie. Tutaj pasywki. Obezwładniający ryk. Ziemny szaniec, który dostarczył mi bardzo wysoką barierę, szczególnie na początku walki. Niestety to nie wystarczało na niektóre klasy. Tratowanie i niedźwiedzi szał. Także bardzo ważna nieustępliwość, żeby wyrwać się z crowd controlu przez sześć sekund. No i tutaj w ostatniej umiejętności wziąłem niedźwiedzią siłę z racji tego, że po prostu byłem niedźwiedziem. Jeśli chodzi o ekwipunek, to oczywiście byliśmy ograniczeni, więc poubierałem najlepsze, co udało mi się znaleźć. Myślę, że da się spokojnie wykręcić lepszy sprzęt. Teraz trzy słowa o samym turnieju. Tak jak mówię, turniej był super. Jeżeli chodzi o postacie, to było tam, grali ludzie łotrami, barbarzyńcami, było dwóch druidów. Ja moje pierwsze dwa pojedynki stoczyłem z łotrami i dostałem trzy zero. To była po prostu masakra. Kiedy schodził mi bulwark, schodziła mi tarcza, po prostu Rogue miał tak duży D P S, że nie byłem w stanie nic zrobić. Dodatkowo Rogue właściwie był niewrażliwy na mój crowd control, po prostu też uzyskiwał nieustępliwość i jeszcze oprócz tego używał zniknięcia, przez co był nietargetowalny. No i walki były jednostronne. Barbarzyńcy poradzili sobie trochę lepiej z łotrami, ale i tak ostatecznie w finale turnieju było czterech łotrów. I wydaje się, że jest to klasa najmocniejsza na ten poziom, ale powiem wam, że naprawdę Diablo cztery zyskało w moich oczach, kiedy nie ma tych wszystkich O P itemów, nie ma tych przeskalowanych statystyk, jakichś pierdyliardów obrażeń i tak dalej. Walczyło się naprawdę, naprawdę fajnie i myślę, że takie turnieje będą się jeszcze pojawiać, na pewno przed drugim sezonem, no bo tak jak wiemy, sam endgame Diablo cztery nie jest za ciekawy, jednak ten turniej pokazał mi, jak ta gra potrafi być, mogłaby być fajna, gdyby była dobrze zbalansowana, gdyby to P V P na przykład na każdym poziomie było tak zbalansowane, jak to, które toczyło się na turnieju. Teraz pokażę Wam moją jedyną walkę, którą wygrałem z trzech, walkę z druidem. Skończyła się wynikiem trzy dwa i była to po prostu walka na przetrwanie. Kto lepiej będzie rotował swoje umiejętności, kto wykorzysta mniej mikstur.
No, to były najdłuższe walki z całego turnieju, ale no, myślę, że wam się spodoba. Zapraszam.
Dopóki ma potki oczywiście.
Ha! G G.
O!
Wow!
O.
Dobra. Jedziemy, no.
Więc sobie zaraz podsumujemy.
Gotowy?
Tak, sorry za to.
No, to lecimy.
Dobra, trzy, dwa, jeden, go.
Muszę chwilę zaczekać. Muszę chwilę zaczekać.
Nie wiem, czy tutaj przywołańce ze strony Kuniego nie są takim troszkę utrudnieniem, bo jednak jakby nie było, traci się trochę spela. A nie wiem, czy one cokolwiek robią, bo nie widać.
Robię, robię.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jest dobrze, nie jest źle. Te jego stuny mnie najbardziej robią robotę, wiesz? Jak mnie zestunuję, to jestem... No.
Muszę chwilę zaczekać.
No, bliskie starcie. I też z pozoru dwa zupełnie różne buildy, nie? O, to już jakoś teraz będzie etap końcowy, jeżeli chodzi o potki.
Nie jestem jeszcze gotów.
No kurde.
<laughs>
No, ciężko jest się z tymi twoimi kamieniami spierdzielać.
Przy kolejnym takim starciu dwóch druidów stoper sobie odpalę, żeby wiedzieć mniej więcej, kiedy potki im się pokończą. <laughs>
Muszę chwilę zaczekać. Muszę chwilę zaczekać.
Mordziaty, no.
<laughs> A zaraz kółeczko strzelam, panowie.
<laughs>
Nie jestem jeszcze gotów.
Dużo jeszcze potek masz, dziadu?
Nie powiem.
Finito. <laughs> Finito. Uuu, grubo.
No.
Nie jestem jeszcze.
No, pocisłeś mnie. Dużo tych stunów wjechało.
Czy teraz to się skończy?
Jo.
Trafił.
G G!
Stun za stunem, no nice, nice.
No, ładnie, G G.
Ale walka.